Witam w kolejnym filmie foto analog o fotografii analogowej. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić aparat Konica C trzydzieści pięć E F. Jest to aparat kompaktowy, analogowy. Z ciekawych historii, które ten aparat dotykają, to jest to, że, że był użytkowany przez takiego człowieka, jakim był Andy Warhol. E, ta konika wpadła mi w ręce zupełnie przypadkiem, e, i okazała się naprawdę strzałem w dziesiątkę, ponieważ robi rewelacyjne zdjęcia. E, optyka, która jest w niej, e, heksakona zainstalowana trzydzieści osiem milimetrów ze światłem dwa osiem, no, robi robotę. Można tutaj wiele rzeczy opowiadać, ale naprawdę pod tym kątem to jest to aparat wyśmienity. Jego kompaktowość, to, że jest mały i bardzo poręczny, powoduje to, że można korzystać z niego w każdych warunkach i możemy mieć pewność, że zrobi dobre zdjęcie. Co tutaj z takich ciekawostek? Żeby go uruchomić, potrzebujemy dwie baterie, dwa paluszki instalowane tutaj w bocznej części lampy błyskowej. Uruchamianie lampy błyskowej jest proste, ponieważ to już są takie japońskie technologie typu przesuń, otwórz. Dodatkowo naciąg mamy standardowy. Ustawienia ostrości są automatyczne, natomiast możemy tutaj generalnie rozpatrzyć metry i odległość, którą byśmy chcieli zastosować. A S A, czyli czułość filmu, ustawiamy pokrętłem wewnętrznym, tutaj cylindr, w ten sposób i mamy akurat tutaj czterysta. Po prawej stronie dla osób, które nie lubią bawić się w jakieś tam cudowne ustawiania I S O, A S A, nic im nie mówi, czas i inne bzdury. Mamy wersję obrazkową, kiedy chcemy zrobić zdjęcie portretowe, bardziej dalej i krajobrazowe. Naprawdę bardzo fajne, proste rozwiązania. Żeby w tym aparacie wyciągnąć film, robimy, e, tak środek wygląda w ten sposób. E, wyzwalacz jest, jest bardzo przyjemny, tak samo naciąg. Ma to wszystko swoją, swoją naprawdę dobrą, Japończycy zrobili bardzo dobry kawał roboty jak na aparat kompaktowy.
Em, żeby wyciągnąć film, wciskamy tutaj, zwalniamy blokadę naciągu. Dzięki temu manualnie, bo mamy tutaj manualne zwijanie filmu, możemy w sposób manualny film zwinąć. Nie mamy tutaj wyciągania, yy, tej prowadnicy do góry. Dlaczego? Dlatego, że Japończycy wymyślili to w ten sposób, że z dołu nie ma, tak jak widzicie, ściany, podłogi, więc łatwo jest wyciągnąć cylinder filmu na zewnątrz. Jeżeli Wam się trafi, to serdecznie polecam. Aparat jest naprawdę rewelacyjny. Konica C trzydzieści pięć E F z optyką Hexacona trzydzieści osiem milimetrów ze światłem dwa osiem japońskiej produkcji. Made in Japan. To tyle co do Koniki. Może jeszcze pokażę Wam później jakieś zdjęcia, które robi, bo po prostu warto to zobaczyć. Ja serdecznie pozdrawiam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.